Aglomeracja krakowska komunikacyjnie niestety była jeszcze do niedawna niewydolna. Zmieniamy tą rzeczywistość. Musimy wreszcie doprowadzić do sytuacji, kiedy mieszkańcy Krakowa, ale szczególnie miejscowości podkrakowskiej, aglomeracji krakowskiej wybiorą transport koleją. Zostawią swoje samochody w domu, wybiorą czysty transport, transport wygodny, transport przewidywalny, bo tak chcemy, żeby taka była właśnie kolej regionalna, żeby taka była kolej w Małopolsce, jak i w każdym innym województwie.
PKP Polskie Linie Kolejowe przygotowują nowe trasy dla szybkich i wygodnych połączeń aglomeracyjnych. Jedną z nich jest połączenie ze Skawiny do Krakowa. Na linii kolejowej 94 przebudowano wszystkie stacje i przystanki. Powstały nowe tory, nowe systemy sterowania ruchem pociągów, a podróżni mogą korzystać z wygodnych peronów i udogodnień dla osób o ograniczonej możliwości poruszania się. Na tej trasie funkcjonują już nowe przystanki w Skawinie Skawina Jagielnia i w Krakowie Kraków Opatkowice, a wykonawcy zakończyli roboty budowlane na ostatnim obiekcie, przebudowywanym przystanku Kraków Swoszowice. W Swoszowicach powstał duży węzeł komunikacyjny. Z jednej strony wybudowany został nowy peron, wyższy, większy, z dostępem dla osób o ograniczonej możliwości poruszania się przez nowe przejście podziemne. Po drugiej stronie powstał nowy układ komunikacyjny, nowa droga łącząca teren kolejowy z ulicą Kąpielową. Dzięki temu mieszkańcy okolicznych domów i osiedli zyskają nowy i szybki sposób dotarcia do centrum Krakowa. Pociągi z przystanku Kraków Swoszowice dojadą w kierunku centrum w kilka minut. Również będzie można sprawnie i szybko dostać się do Skawiny. PKP Polskie Linie Kolejowe zakończyły przygotowywać infrastrukturę dla połączeń aglomeracyjnych, a teraz przewoźnicy przygotowują odpowiednią ofertę dla podróżnych.
Połączenie kolejowe do Skawiny to plan Kolei Małopolskich na rozwój szybkiej kolei aglomeracyjnej. Zmodernizowana infrastruktura kolejowa stwarza nowe możliwości rozwoju siatki połączeń. Koleje Małopolskie planują skoncentrować swoją działalność właśnie na tym segmencie przewozowym. Połączenie ze Skawiny, a także z dzielnic Krakowa, z Swoszowic czy z Opatkowic stworzy zupełnie nową perspektywę połączeń komunikacyjnych dla południowej części Krakowa, a także dla miejscowości położonych w bezpośredniej bliskości. Liczymy na dużą frekwencję podróżnych, zwłaszcza ze Skawiny, a także z dzielnic Swoszowic i Opatkowic. Czas dojazdu wynoszący kilkanaście minut z południa Krakowa do centrum myślę, że stanowi atrakcyjną zachętę do tego, żeby podróżować koleją.
Modernizacja linii kolejowej w kierunku Zakopanego to prace w bardzo wymagającym terenie. Budujemy nowe tory kolejowe w terenie górzystym, gdzie trzeba pamiętać o tym, że mamy bardzo dużo również obiektów inżynieryjnych do przebudowania. Prace przygotowywane są tak, by w miesiącach największego zapotrzebowania na przewozy kolejowe linia była czynna. A więc wykonawcy pracują przede wszystkim wiosną i jesienią, by w sezonie wakacyjnym i zimowym kolej do Zakopanego mogła dojeżdżać.
Od czego zależy przyspieszenie przejazdu? To podobnie jak na drodze samochodowej. Od stanu, od jakości nawierzchni kolejowej, czyli nasypów kolejowych, torów kolejowych, rozjazdów, całej infrastruktury technicznej. Pamiętajmy, że to nie tylko przebudowa szlaku kolejowego, to również wyposażenie całej linii kolejowej, tego połączenia Kraków-Zakopane, ale także i Kraków-Katowice w najnowocześniejszy system sterujący.
Ważnym efektem już w tej chwili jest przebudowa ponad 80 przejazdów kolejowo-drogowych między Skawiną a Suchą Beskidzką, a także Chabówką i Zakopanem.
W ramach projektu zostanie przebudowane 32 perony i zostanie wybudowane 7 peronów w nowych lokalizacjach. Prowadzimy również pracę na 150 przejazdach kolejowych. Przejazdy zostaną wyposażone w nowoczesne urządzenia zabezpieczające ruch. Zostanie również przebudowane około 350 obiektów inżynieryjnych. Projektem objęte są roboty torowe o łącznej długości 115 km torów od Skawiny do Zakopanego. W ramach projektu oprócz samych torów zostanie wymieniona sieć trakcyjna.
W stacji Poronin trwają w ramach zadania prace na odcinku linii kolejowej 99 Chabówka-Zakopane. Widzimy, jak budowany jest nowy peron, zmodernizowane zostaną tory, stoją już nowe konstrukcje pod zawieszenie sieci trakcyjnej. Równolegle trwają prace kablowe pod automatykę kolejową, sieci energetyczne i telekomunikacyjne. Do tej pory w ramach 5 wcześniejszych faz zrealizowano ponad 20 km torów, 30 przejazdów kolejowo-drogowych, ponad 50 przepustów. Zostały wyremontowanych 6 mostów, 1 wiadukt i kładka dla pieszych w Nowym Targu. Przed nami do realizacji pozostałe stacje w Szaflarach, w Białym Dunajcu i oczywiście kompleksowa przebudowa stacji Zakopane. Przy okazji likwidujemy bariery dla osób o ograniczonej możliwości poruszania się.
Na pracę przeznaczono ponad miliard złotych. Zakończenie inwestycji planowane jest w 2023 roku. Projekt jest współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Funduszu Spójności w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. Wygodniejsza i dostępniejsza staje się również kolej z Małopolski na Podbeskidzie. Wykonano już pracę na odcinku między Wadowicami a Andrychowem. To ważne prace, które pozwoliły w grudniu ubiegłego roku wznowić połączenia już po nowych torach. Pasażerowie skorzystali z nowych peronów na stacjach i przystankach, to na stacji Andrychów, także w Choczni, w Choczni Górnej i w Inwałdzie.
W Barwałdzie Średnim powstaje mijanka, która ma na celu zwiększenie przepustowości linii kolejowej na odcinku Kalwaria Zebrzydowska Lanckorona Wadowice. Właśnie finalizujemy pierwszy etap prac na tej mijance. Przebudowany został tor, sieć trakcyjna, obiekty inżynieryjne oraz w nowej, dogodniejszej dla pasażerów lokalizacji powstał jeden z dwóch planowanych w tym miejscu peronów. Na odcinku Wadowice-Andrychów dokonano kompleksowej wymiany toru na około 12 kilometrach.
Inwestycje między Wadowicami a Andrychowem oraz w Barwałdzie Średnim realizowane są w ramach projektu PKP Polskich Linii Kolejowych za 129 milionów złotych pod nazwą Rewitalizacja linii kolejowej Kalwaria Zebrzydowska Lanckorona Wadowice Andrychów granica województwa etap pierwszy. Zakończenie prac zaplanowano w połowie przyszłego roku. Projekt jest współfinansowany z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Małopolskiego.